Pytania i odpowiedzi z cyklu Zdrowie pupila zaczyna się w misce. Dzień dobry. Odcinek czwarty sezonu pierwszego. Zapraszamy. Kolejne pytanie. Jakie źródła książkowe, publicystyczne poleciłaby Pani doktor początkującym osobom zainteresowanym pogłębianiem wiedzy dotyczącej żywienia psów?
Tak, i rzeczywiście jeśli chodzi o wiedzę specjalistyczną, to w internecie możemy znaleźć szereg różnych informacji. Natomiast ja zalecam jednak czytanie wiedzy takiej rzetelnej, sprawdzonej. Myślę, że tutaj, jeśli mogę pokazać, podstawy żywienia psów i kotów. Bardzo fajny podręcznik, to jest podręcznik akademicki, ale uważam, że napisany takim językiem, który pozwala przeciętnemu właścicielowi zrozumieć większość tych skomplikowanych zagadnień związanych z fizjologią trawienia, z metabolizmem składników pokarmowych i pozwoli później też tak obiektywnie wydawać opinie na różne sposoby żywienia zwierząt. Myślę, że również czasopisma takie branżowe, typu na przykład Weterynaria w praktyce. Wiem, że można takie czasopisma przeczytać na przykład w gabinecie weterynaryjnym. Myślę, że taką absolutnie podstawową też wiedzę żywieniową i również tą odnośnie jakości karm można znaleźć na stronie FEDIAF, bądź też w języku polskim na stronie Polkarmy, gdzie są zalecenia na przykład w języku polskim opracowane dotyczące zawartości składników pokarmowych w karmach, zalecenia dotyczące etykietowania karm, czyli tam bardzo też fajny sposób, na końcu jest taki jeden rozdział, gdzie w prosty sposób przekazano właścicielowi, na co zwracać uwagę, wybierając produkty.
Kolejne pytanie dotyczy przysmaków. Jak zdrowe są aktualne przysmaki, takie jak wędzone uszy, penisy wołowe, żwacze i tym podobne? Jakie przysmaki do długiego żucia będą lepsze, naturalne czy kości prasowane, nadziewane?
Tak, to jest taki kolejny temat, który uważam, że bardzo rozwija się też intensywnie w naszym kraju. Rzeczywiście zauważamy, że zwierzęta to lubią. Dlaczego lubią? No chociażby z tego względu, że Tak naprawdę ta historia produkcji karmy przemysłowej to nie jest zbyt długi okres czasu. Karmy przemysłowe pojawiły się w latach 50. ubiegłego stulecia. Natomiast wcześniej psy były karmione tym, co człowiek mu pozostawił. A zazwyczaj zostawiał coś, co sam nie zjadł, więc takie, no powiedzmy, dość trudne produkty. Pies pracował szczęką i wyliczono, żeby pozyskać tą odpowiednią ilość energii, pracował tą szczęką około 4 godzin. Natomiast w przypadku karm przemysłowych my tą czynność, to zachowanie żywieniowe niejako zabraliśmy zwierzętom. Natomiast te produkty mogą właśnie spełniać tutaj taką rolę tego spełnienia zapotrzebowania tego zachowania. Natomiast uwaga, te produkty no, w jakiś tam sposób są sprawdzane pod względem jakości, natomiast wyniki ze Stanów Zjednoczonych publikowanych 2-3 lata temu pokazują, że one mogą być źródłem ogromnej ilości patogenów, chorobotwórczych bakterii. Więc trzeba tutaj mieć na uwadze tutaj ten aspekt zdrowotny. Natomiast wszelkie te przetworzone rzeczy, na przykład kości prasowane, okazuje się, że w przypadku na przykład połykania większych kawałków przez psa mogły powodować zaczopowanie przewodu pokarmowego, tak? Bo zwierzę połykało kawałek, te kości są prasowane, jak gdyby sklejane, one pod wpływem wilgotności w przewodzie pokarmowym pęcznieją i zapychają przewód. No, w ogóle kolejna rzecz, uszkadzanie przewodu pokarmowego z powodu kości. Więc wydaje mi się, że te takie bardziej ścięgniste przekąski, czy też uszy, ogony, mogą być pewną taką może bezpieczniejszą formą, bo nie ma długich kości, które po przełamaniu mogą być na przykład szkodliwe i uszkadzać, powodować perforację przewodu pokarmowego. Natomiast tak jak mówię, no też trzeba zwracać uwagę, aby one jednak były od sprzedawcy, który jednak dopełnia wszystkich formalności pod względem oceny jakości, zwłaszcza tej mikrobiologicznej produktów.
A co pani doktor myśli o glonach w żywieniu psa?
Powiem szczerze, nawet miałam doświadczenie, swego czasu wykorzystywaliśmy i badaliśmy tutaj różnego rodzaju algi jako dodatek do czy karm, czy suplementów. Powiem szczerze, że ja zawsze nawet jak produkuję, czy też doradzam i mamy już ten prototyp produktu, zawsze sama próbuję, bo uważam, że powinniśmy żywić zwierzęta tym, czego sami nie boimy się zjeść, tak? Powinno być to na tyle bezpieczne. I mi osobiście algi długo dawały znać i przypominały o sobie, natomiast trzeba pamiętać, że algi są dobrym źródłem mikroelementów, kwasów tłuszczowych i to tych cennych kwasów tłuszczowych z rodziny omega-3, dodatkowo witamin. Natomiast przez ten swój specyficzny właśnie zapach, smak, no, mogą powodować na przykład, że niektóre zwierzęta nie będą miały ochoty ich jeść. Natomiast, no, tak jak mówię, dość dobry dodatek do produktów dla psów i kotów.
Kolejne dość długie pytanie, więc postaram się przeczytać esencję. W jaki sposób może wpływać na jakość karmy dodatkowa obróbka? Mam tu na myśli blendowanie wysokomięsnej karmy mokrej lub inne rozdrabnianie dodatkowe w przypadku kotów mających problem z uzębieniem, a także mających problem z przyswajaniem składników odżywczych, choćby przy chorobach trzustki.
Mhm. Tak, rozdrabnianie i blendowanie, czyli blendowanie też jest formą rozdrabniania, to proces tak naprawdę jeden z procesów, który zaliczamy do procesów technologicznych, ułatwiających trawienie. To rozdrabnianie w jamie ustnej psa czy kota jest bardzo ograniczone. Tak? Psy czasami chrupną, ale w większości koty to już w ogóle połykają w całości, nie mają tej możliwości rozdrabniania. Natomiast jeżeli mamy ten specyficzny problem z trawieniem, bo jest problem z trzustką, a trzustka to organ, który wytwarza wszystkie enzymy do trawienia składników pokarmowych, to aby ułatwić jej pracę, jeżeli my rozdrobnimy, tak, to ułatwimy też trawienie, więc rzeczywiście jest to jeden z takich sposobów ułatwiających trawienie. Natomiast także pamiętajmy o tym, że w niektórych przypadkach, na przykład u psów, pokarmy czy też krokiety u kotów są tak stworzone, aby na przykład dodatkowo przy pobieraniu czyściły zęby, więc niejako możemy też tym sposobem tutaj zapobiegać czy przeciwdziałać różnym problemom, które mogą powstawać w jamie ustnej.
Dziękujemy za uwagę. Było nam z Wami jak zwykle miło. Zapraszamy już za tydzień na odcinek 5. Do zobaczenia. Bądźcie zdrowi.